Dzień dobry, szczęść Boże. Witam w Bibliotece Augustiańskiej. Dzisiaj chcę powiedzieć kilka słów o książce Frances Alice Forbes, Święta Monika, Ideał matki chrześcijanki. Otóż ta książka jest, jakby to powiedzieć, taką beletryzowaną biografią, a zarazem przybliżeniem postaci świętej Moniki i jej relacji z synem świętym Augustynem. Autorka Frances Alice Monica Forbes jest z Towarzystwa Serca Jezusowego w Szkocji. Urodziła się szesnastego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku, zmarła w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Ta książka nie jest dziełem naukowym, jest pozbawiona przypisów, natomiast wiele możemy się z niej dowiedzieć właśnie na, na temat tego, jak wyglądała ta historia tej relacji matki z synem. Otóż o samej świętej Monice możemy powiedzieć, że wychowała się ona w rodzinie pobożnej, aczkolwiek została wydana za męża poganina Patrycjusza. W pierwszych latach małżeństwa już urodziła się im, urodziły się im dzieci, Perpetua, Nawigiusz i właśnie święty Augustyn. O ile o dwójce tych dzieci, Perpetui i Nawigiuszu, niewiele wiemy, nie sprawiało ono raczej kłopotów, to tutaj to dziecko, święty Augustyn, było najsłynniejsze. Wychowywał się święty Augustyn początkowo w Tagaście, tam zdobywał pewne nauki. W szkole przykładał się tylko do tych przedmiotów, które mu jakby wychodziły, do innych się przykładał mniej, natomiast już wykazywał pewne zdolności i dlatego mąż Patrycjusz postanowił go wysłać do Madaury, odległej o trzydzieści kilometrów od Tagasty. Tam nabywał kolejnych szlifów, był bardzo uzdolniony, wróżono mu karierę w dziedzinie poezji i prawa. No i tak debatowano właśnie o Augustynie, co z nim dalej robić. No i stwierdzono, że wyśle się go do Kartaginy, natomiast jeszcze rok miał pobierać nauki prywatnie w Tagaście. Przez ten rok Monika się bardzo, święta Monika, matka, bardzo cieszyła się na takie bycie z synem. Natomiast po powrocie z Madaury już, jak pisze Frances Alice Forbes, Augustyn był jakby taki niedostępny, trochę za mgłą. Nie było już tej dobrej relacji z matką. No i natomiast to, co było dobre, to zbliżenie się z powrotem do, do Patrycjusza, do męża, który jakby tak bardzo pomału za sprawą łaski Bożej się nawracał. Tutaj jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że Patrycjusz i Monika mieszkali razem z matką. Monika mieszkała z teściową, która na początku traktowała ją bardzo źle. Niewolnicy donosili na Monikę, wymyślali niestworzone historie kłamliwe. No ale później okazało się, że to wszystko były kłamstwa i właśnie ta relacja z teściową uległa znacznej poprawie i teściowa już umierała pogodzona nie tylko z Bogiem, ale również z synową. Ten powrót Augustyna po okresie nauki w Madaurze do, do Tagasty, ten, ten, ten roczny pobyt owocował jakby, był taki złamany, bo z jednej strony Augustyn dokazywał, tak jak mówiłem poprzednio, przy okazji mówienia o książce Wiesława Dawidowskiego o świętym Augustynie, zachowała się właśnie ta historia, jeszcze przytoczona w wyznaniach świętego Augustyna, kiedy on z kolegami szedł do sadu i żeby zrobić na złość sąsiadowi, zrywał grusze, rzucał je na pożarcie świniom. Także z jednej strony były takie jakby złe rzeczy, które się działy, ale z drugiej ten apetyt i głód wiedzy coraz bardziej rósł. Dlatego też przyjaciel rodziny Romanianus postanowił opłacić Augustynowi studia w Kartaginie, chociaż Monika cały czas przejmowała się tym, Kartagina była miastem pogańskim, miastem zepsucia, no ale tam właśnie postanowiono wysłać Augustyna. Tam bardzo dobrze się uczył, odznaczał się przymiotami wiedzy, był bardzo dobrym retorem. Natomiast Trzeba też powiedzieć, że wciąż miał jakieś kolejne plany Augustyn i postanowił pojechać na studia do Rzymu. Wtedy matka Monika już całkiem załamała ręce, nie chciała, żeby syn ją opuszczał, nie, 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 nie chciała też, żeby uległ zepsuciu, ale już wtedy w Kartaginie niestety to zepsucie miało miejsce, ponieważ Augustyn spotkał się tam z sektą Manichejczyków, uległ tym wpływom. Do tego stopnia było to dojmujące, że po powrocie do Tagasty nie znalazł schronienia u matki, która go wyprosiła z domu u Moniki, ze względu właśnie na tą herezję manichejską, której uległ Augustyn. Na początku, chociaż później już coraz mniej, coraz mniej przypisuje się tą modlitwą świętej Moniki, aby właśnie Augustyn się nawrócił. I postanawia on udać się na studia do Rzymu. Tam Frances Alice Forbes przekazuje taką scenę o matce i Augustynie, o Monice i Augustynie, którzy spacerowali brzegiem morza, modlili się przy kaplicy świętego Cypriana, ale w końcu powiały wiatry, Augustyn wsiadł na statek i pojechał do Rzymu na naukę. Tam otrzymuje stanowisko retora po początkowych perturbacjach i zadomawia się tam, odesłano go do biskupa Ambrożego, który miał na niego największy wpływ. Na jego nawrócenie nastąpiło jakby całkowite zerwanie właśnie z herezją manichejską, nawrócenie się na właściwe tory i, i przyjaźń z biskupem Ambrożym, który bardzo pochlebnie wyrażał się o Monice, o świętej Monice, że to właśnie jest taki ideał matki chrześcijanki, która stale dba o swojego syna. Też w tej książce Frances Alice Forbes opisuje taki moment, kiedy Augustyn już załamany pod wpływem grzechów, pod figowcem zaczyna płakać, aż w końcu słyszy w sobie wewnętrzny głos: tolle lege, tolle et lege, weź to i czytaj. Wtedy otwiera Pismo Święte i trafia na tekst świętego Pawła o tym, aby nie ulegać żądzom. Wtedy właśnie odnosi ten tekst do siebie bardzo i postanawia całkowicie się nawrócić.
Z, z nocy, z, Wielką, z Wielkiej Soboty na nie, Wielką Niedzielę przyjmuje Augustyn chrzest z rąk biskupa Ambrożego. Wtedy właśnie można powiedzieć, że te modlitwy świętej Moniki zostały wysłuchane. Augustyn nawraca się na wiarę i jakby powiedzieć, no, Monika już spokojna o syna dokonuje swoich dni. Umiera ona w Ostii, natomiast tysiąc lat później papież Marcin piąty przenosi jej zwłoki do Rzymu, do kościoła świętego Augustyna. Ta książka, Święta Monika, Ideał matki chrześcijanki, skromna objętościowo, zachęca do tego, na, na samym końcu mamy taki wymieniony pasus o zgromadzeniu matek chrześcijanek, które powstało w dziewiętnastym wieku we Francji, które właśnie służyło do tego, aby modlić się za członków rodziny, którzy weszli na złą drogę, czy to mężów, czy to synów, czy to córki. Zgromadzenie Matek Chrześcijanek również powstało w Stanach Zjednoczonych w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku pod auspicjami Kościoła Świętego Augustyna w Pittsburghu. Zatem właśnie Święta Monika jest patronem matek chrześcijanek, którzy, których mężowie pobłądzili, których synowie pobłądzili. Jej modlitwy zostały wysłuchane. Mamy w tej książce wiele ładnych opisów, na, to, na przykład kiedy Monika i Augustyn udają się na spacer, rozmawiają, debatują, właśnie można powiedzieć, wysnuć wniosek na podstawie tej książki, że ta relacja syna z matką była bardzo pogłębiona, opierała się na Bogu. Zresztą już od najmłodszych lat te nauki matki były skierowane właśnie ku temu, żeby właśnie patrzeć jak naj, być jak najbliżej Boga, dlatego tutaj się przypisuje to zdanie świętego Augustyna: niespokojne jest serce moje, dopóki nie spocznie w Tobie, właśnie tym początkowym, tym początkowym mm, naukom y, matki, y, które miały miejsce w dzieciństwie. Y, I tak byłaby, tak można byłoby pokrótce streścić tę książkę. Można jeszcze dodać, że Augustyn był bardzo towarzyski, miał wielu przyjaciół, czy to w Kartaginie, czy w Rzymie. Bardzo przeżył śmierć swojego przyjaciela w Tagaście. Sam Augustyn był o krok od śmierci dwa razy. Raz jako dziecko, kiedy bardzo chciał przyjąć chrzest. Ten chrzest został później odwleczony przez Patrycjusza, a później, kiedy znalazł się w Rzymie, również dostał wysokiej gorączki, ale został uratowany i jego przyjaciel, na przykład Apliusz, Licencjusz, syn Romanius, Ro, Ro, Romanianusa, czy sam Romanianus, który niejako po śmierci Patrycjusza przejął nad nim taką pieczę ojcowską i opiekował się po, po prostu nim, nie tylko pod względem finansowym, nie tylko po, pod względem tak zwany wikt i opierunek, czyli, czyli mieszkanie, siedziba, no ale również właśnie taka opieka ojcowska była tutaj z, je, z, z jego strony. Mu pisze Frances Alice Forbes, że Augustyn roztat, ro, ro, roztaczał czar, taki właśnie czar w rozmowie. Pisze też, że właściwie matka każda powinna cieszyć się z takiego syna obytego w sensie światowym. Natomiast dla świętej Moniki najważniejsza była czystość serca jego syna i to, i wierność cnotom i zasadom chrześcijańskim, wierność Chrystusowi. Natomiast ten światowy blichtr jakby był bardziej, w ogóle nie był ważny w jej postrzeganiu syna, tylko zależało jej przede wszystkim na synu jako na prawdziwym, gorliwym chrześcijaninie, który prawdziwie i gorliwie wierzy w Boga, i można powiedzieć, że jej modlitwy zostały wysłuchane. W końcu święty Augustyn się nawrócił. Do końca wspominał matkę Augustyn, płakał nad jej grobem, nad jej ciałem, wspominał ją z takim rozrzewnieniem, że właśnie to dzięki niej dokonało się to nawrócenie. Także opowieść Frances Alice Forbes o świętej Monice jest równocześnie opowieścią o świętym Augustynie, opowieścią o ich relacji, która służy również budowaniu nadziei, że nawet z trudnych sytuacji, z trudnych okoliczności da się dzięki gorliwej modlitwie wyjść i prawdziwie zamieszkać w Bogu, co widać na przykładzie relacji świętej Moniki i świętego Augustyna. Dlatego polecam tę książkę. Została ona wydana przez wydawnictwo diecezjalne i drukarnię w Sandomierzu w dwa tysiące dwunastym, w dwa tysiące dwunastym roku. Tłumaczyła ją Katarzyna Niklewska. Serdecznie polecam. Kolejna pozycja w Bibliotece Augustiańskiej. Dziękuję.